Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie. Dzisiaj na naszym kanale gościmy panią doktor Aleksandrę Madełę z Katedry Fil- Historii Starożytnej Uniwersytetu Warszawskiego i porozmawiamy sobie o starożytności. Pierwsze pytanie do pani doktor jest takie. Od kiedy możemy mówić o starożytnej cywilizacji?
Po pierwsze chciałabym też podziękować za, za zaproszenie do tego kanału. Um,
Bardzo nam miło panią gościć.
To z, ze starożytną cywilizacją jest trochę taki problem, że właściwie nie ma jednej, jedynej definicji tego, czym właściwie jest cywilizacja. Zwykle wskazuje się na pewne takie elementy, które występują we wszystkich kulturach, które nazywamy cywilizacjami. Na przykład społeczeństwo, które jest w jakiś sposób zorganizowane, w którym często występuje jakaś hierarchia społeczna.
Mhm.
To są ludzie, którzy zwykle mieszkają w jakimś jednym miejscu, w jakimś centrum. Mają wspólną historię, to może być historia pisana, to może być też historia przekazywana ustnie. Zwykle jest jakieś prawo w tej cywilizacji. Ta cywilizacja często wytwarza jakieś dzieła sztuki. I jak już mówiłam o, o zorganizowanym społeczeństwie, to w takim społeczeństwie zwykle nie wszyscy zajmują się tylko wytwarzaniem żywności, ale jest jakaś specjalizacja, czyli na przykład są ludzie, którzy, nie wiem, są kowalami na przykład i, i wytwarzają coś tam. Um, są ludzie, którzy się zajmują tylko pisaniem, um, takie rzeczy.
Mhm.
Jeśli chodzi o to, od kiedy możemy mówić o starożytnej cywilizacji, to zwykle jest taka zgoda, że pierwszą była cywilizacja Sumerów, która rozpoczyna się mniej więcej w piątym tysiącleciu przed naszą erą w Mezopotamii, czyli to jest, jak może niektórzy widzowie wiedzą, pomiędzy dwoma rzekami Eufrat i Tygrys.
Mhm.
To jest, to jest tak mniej więcej dzisiejszy Irak. Jeśli mówimy tylko o Europie, to pierwszą cywilizację, ona pojawi się na Krecie. Mówimy na nią cywilizacja minojska, nazwana tak po królu Minosie, mitycznym królu Krety.
Mhm.
Zależy od tego, kiedy mówimy, że to jest, już jest cywilizacja, czyli tak mniej więcej dwa tysiące przed naszą erą to się tak rozpoczyna, mniej czy bardziej.
Czyli jest takie zróżnicowanie. Jest pierwsza cywilizacja w ogóle pięć tysięcy lat przed naszą erą i taka, która jest związana z kontynentem e, e, europejskim, to jest dwa tysiące. To jest dosyć duży rozstrzał, trzy tysiące lat.
No tak, i też nie, nie mówimy tutaj na przykład o cywilizacjach na, nie wiem, w innych miejscach świata, na przykład w Chinach, to też mniej więcej tak dwa tysiące przed naszą erą, to też tam są początki zupełnie innej, odrębnej cywilizacji.
Mhm. Jasne, to jest takie pytanie, jak, co miało wpływ na rozwój tych konkretnych cywilizacji w tych konkretnych miejscach i w taki konkretny sposób, jak się rozwinęły?
E, Jeśli chodzi o tą właśnie pierwszą cywilizację, która zaczęła się w Mezopotamii, to się zaczęło w miejscu, które się nazywa Żyzny Półksiężyc, często się na to mówi.
Mhm.
Czyli jak już sama nazwa wskazuje, ziemie są niezwykle urodzajne. E, czyli to oznacza, że jakby produkcja żywności nie jest aż tak bardzo trudna, jak może w innych miejscach na świecie. I to jakby daje szansę, żeby społeczeństwo mogło się trochę bardziej wyspecjalizować w innych rzeczach, niż tylko właśnie zajmowaniem się produkcją jedzenia na, na co dzień. E, w sumie to jest bardzo złożona kwestia, czemu się cywilizacja tworzy w takim, a nie innym miejscu. I o tym można całe książki pisać i zresztą one też zostały napisane.
Mhm.
Jeśli chodzi na, na przykład o Kretę i tak zwaną cywilizację minojską, to nie wiem, można wyodrębnić niektóre czynniki, które może na to wpłynęły. Na przykład widzimy znaczący, znaczący wzrost ludności. Czyli na przykład jak popatrzymy na Knossos, które jest późniejszym centrum właśnie tego, gdzie był tak bardzo rozbudowany pałac, który zapewne zainspirował mit o, o labiryncie na, na Krecie.
Mhm.
To w najbardziej początkowej fazie tej osady, zapewne na początku było tam około siedemdziesięciu, może stu osób mieszkało. To się potem rozrasta bardzo szybko, potem jest dwa tysiące pięćset, a potem w tej fazie zaraz przed budową pierwszego tego wielkiego pałacu, to jest oczywiście szacunek, ale to mogło być około dwadzieścia pięć tysięcy osób mogło tam mieszkać.
Mm.
Czyli jak na tamte czasy to jest metropolia na skalę światową, chociaż dzisiaj można by to porównać na przykład, nie wiem, do Częstochowy czy to Świebodzina w Polsce.
No tak.
E, no tak, i tak samo jak jest bardzo dużo ludzi w jednym miejscu, to, to umożliwia taką sytuację, że niektórzy się zajmują jedzeniem, a reszta się zajmuje czymś innym, na przykład administracją tego pałacu. E, Inną rzeczą, na którą można wskazać, jest też pismo. Na Krecie widzimy różne próby tego. Na przykład przez chwilę widzimy coś, co się nazywa hieroglify kreteńskie. Nie potrafimy tego rozszyfrować, niestety. Później pojawia się pismo tak zwane linearne A.
Którego też niestety nie potrafimy rozszyfrować, ale wiemy, że to musiało być niezwykle ważne, bo pismo pozwala sporządzać różne dokumenty urzędowe, administracyjne. Czyli to oznacza, że można stworzyć biurokrację, która jakoś administruje tym, tym złożonym społeczeństwem. I my w, w sumie wiemy, że pismo właśnie do tego było wykorzystywane. To znaczy na Krecie niestety nie potraf- nie wiemy, co to pismo oznacza, ale jest pismo bardzo podobne do tego linearnego A, się nazywa linearne B. I to było używane pier- przez pierwszą cywilizację grecką w Mykenach paręset lat później. I to potrafimy odczytać, bo to jest forma greckiego. I dokumenty, które właśnie zostały napisane tym pismem, to są dokumenty urzędowe typu listy sprzętu, który gdzieś tam był w magazynach. Na przykład, nie wiem, trójnóg z oberwanymi nogami i lista innych rzeczy. Albo taki wojownik dostał, dostał konia i rydwan. Czyli, czyli dokumenty administracyjne. Mowa w tym też na przykład o podatkach. W sumie można powiedzieć, że, że podatki w pewnej, w pewnym sensie tworzą cywilizację. Jeśli popatrzymy na przykład na starożytny Egipt i tamtejszą cywilizację, to już w trzecim tysiącleciu przed naszą erą um, są inskrypcje królewskie, w których jest mowa o podatkach.
Czyli można powiedzieć, że jest, jest wiele różnych czynników, które się na to sk- składają. Jak pani doktor wspomniała o tym piśmie, to przypomniał mi się mit z Fajdrosa, kiedy to Bóg Teu, bogowie Teut i Tamus rozmawiają ze sobą o tym, jakim narzędziem ma być pismo do przekazywania mądrości i jest ta kłótnia między teorią, że jest narzędziem, a nie jest narzędziem. Dlaczego jest? Bo ma przekazywać mądrość dalej. A dlaczego nie jest? No dlatego, że ludzie zostawią to wszystko w książkach, całą wiedzę i nikt nie będzie jej nabywał. A następne pytanie jest takie, co cechuje i wyróżnia te cywilizacje, o których rozmawiamy, na tle innych pozostałych form życia społecznego? Bo takie życie społeczne odbywało się chociażby w osadach barbarzyńskich.
Tak, to znaczy trochę już powiedziałam, że trudno jest w ogóle zdefiniować, co to jest um, cywilizacja, bo właśnie nie ma tej jednej definicji i zapewne jest tylu naukowców, które się tym zajmuje, że oni się nigdy nie zgodzą um, na, na jedną definicję.
Mhm.
Um, co do osad barbarzyńskich, to Jako, jako filolożka nie za bardzo przypadam właśnie za tym słowem barbarzyński albo barbarzyńca. To jest słowo z greckiego barbaros. I to słowo oznacza człowieka, który nie jest Grekiem, bo nie mówi po grecku, tylko mówi barbar, czyli on jest barbaros.
Aha. Mhm.
Czyli w tym sensie, jeśli to tak zdefiniować, to wszystkie osady, miasta, które nie są greckie, są barbarzyńskie. I też widzimy w literaturze greckiej, że Grecy tak nazywają wszystkich, którzy są jakoś od nich inni. Na przykład mówią tak o Persach, które też swoją cywilizację mieli, monumentalne budowle wznosili, mieli swoje pismo. Oni też mówią o nich barbaroi. Tak samo też o Egipcjanach, których cywilizacja jest o wiele starsza od greckiej na przykład.
Mhm.
Um, szczególnie na początku też wyrażają się właśnie o Rzymianach, że to są barbaroi. Um, potem z czasem to się trochę zmienia i, i trochę mniej tego terminu używają.
Rozumiem. E, A dlaczego cywilizacja starożytnej Grecji jest taka wyjątkowa i tak ważna dla historii Europy?
Mm, to w sumie można powiedzieć tak bardzo prosto, że to jest cywilizacja, która nam jest najbliższa ze wszystkich.
Mhm.
Może jeszcze pomijając właśnie starożytny Rzym. E, powiedzmy na przykład była cywilizacja w Chinach, kultura, która się zaczyna mniej więcej w drugim tysiącleciu przed naszą erą i która jest na, na swój sposób też wspaniała i ciekawa. Po, ale po prostu była za daleko, żeby w jakiś ważny sposób wpłynąć tutaj na, na nas w Europie.
Mhm.
Może z wyjątkiem tego, że na przykład importowaliśmy jedwab już, już bardzo dawno temu.
Mhm.
Um, Za to kultura grecka była nam bardzo bliska i jakby wiedza o niej się zachowała i nigdy do końca nie została utracona. E, Nawet tutaj na zachodzie Europy, e, gdzie w średniowieczu właściwie zapomniano e, o języku greckim, ale mimo, ale oczywiście pamiętano łacinę i starożytna greckie wywarła takie wrażenie i taki wpływ właśnie na to, co było pisane po łacinie, że mimo wszystko jakby Grecja nie, nie została zapomniana, bo na przykład historycy rzymscy wspomniają, wspominają też o Grecji, albo poeci, którzy piszą po łacinie, um, wspominają, jaka to wspaniała jest poezja, poezja grecka, takie rzeczy.
Mhm. Mhm.
E, I w taki sposób ta, bym powiedziała, nawet fascynacja przetrwała do naszych czasów. Um, Na przykład ciągle jeszcze w szkole, przynajmniej jeszcze w moich czasach, czytało się mitologię Jana Parandowskiego w szóstej klasie.
Mhm.
Em, Poza tym bym tak powiedziała, że wszyscy Europejczycy w jakimś stopniu, nawet jak nie pochodzą z Grecji, nie mają z nią żadnego związku, to i tak w jakiś sposób uważają się za, za spadkobierców właśnie tej cywilizacji greckiej.
Rozumiem. E, A skoro już powiedzieliśmy o tym Rzymie starożytnym, że on przejął jakby grecką kulturę, grecką y, literaturę i przekazał ją dalej, dzięki czemu mieliśmy do niej e, lepszy dostęp, to jak to się stało, że ta grecka i rzymska cywilizacja się ze sobą spotkały? Przecież to były dwie największe, można powiedzieć, e, z punktu widzenia Europy cywilizacje. Jak doszło do ich spotkania ze sobą?
Mm, To jest skomplikowana historia. To znaczy na pewno kultura, cywilizacja grecka jest o wiele starsza od rzymskiej, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę tą cywilizację w Mykenach, która w- upadła już pod koniec drugiego tysiąclecia przed naszą erą.
Mhm.
Em, e, kiedy, kiedy Rzymu właściwie jeszcze nie było. Można powiedzieć, że w tej drugiej fazie, kiedy Grecja powiedzmy się odrodziła w pewien sposób, e, Grecy w epoce archaicznej, czyli tak osiemset, siedemset, sześćset przed naszą erą, oni zaczęli kolonizować znany im świat. Czyli wyjechali i zbudowali swoje kolonie na przykład na wybrzeżu Morza Czarnego, ale też pojechali na zachód i zakładali kolonie w dzisiejszych Włoszech, czyli na Sycylii i no, wzdłuż wybrzeża, głównie południowych Włoch.
Mhm. Mhm. Okej.
Em, Czyli tak spotkali się też e, z ludźmi, którzy mówili po łacinie, chociaż to nie zawsze był wpływ, że tak powiem, czy też spotkania bezpośrednie. Em, Na przykład alfabet łaciński, którego dzisiaj używamy, on pochodzi z alfabetu greckiego, który został przyjęty przez lud zwany Etruskami, którzy żyli w Etrurii trochę na północ od Rzymu.
Mhm. Mhm.
Em, A potem Rzymianie to przy, przejęli właśnie od Etrusków i dlatego, dlatego alfabet jest taki, jaki jest. Em, Rzymianie bardzo też szybko zaczęli się fascynować kulturą, literaturą grecką. I w ogóle zapewne pierwszy utwór literacki po łacinie, przypuszczamy, że to był pierwszy, to jest właśnie przekład na łacinę Odysei Homera.
Czy to był ten przykład Gajusza Liwiusza Andronikusa?
E, tak, to, to, to jest Andronikusa i zachow, zachował się właściwie pierwszy wers tylko.
A potem to się odwróciło, bo Rzymianie, Rzymianie poszli do Grecji, jak zaczęli podbijać najpierw te ludy w samej Italii, a potem ta ekspansja jakby się nie zatrzymała i zaczęli podbijać też, też Grecję.
Mhm.
Um, I pod koniec sytuacja wyglądała tak, że politycznie Grecja była zdominowana, ale kulturowo była zupełnie dominująca. Jest taki słynny cytat z Horacego, że Grecja zniewolona zniewoliła dzikiego zwycięzcę, czyli Rzymian, i wniosła sztuki do nieokrzesanego, powiedzmy, Lacjum, czyli Lacjum to jest tak, to, to, to co jest wokoło Rzymu.
Piękny, piękny cytat. Jak to się stało, że właśnie przez tą dominację militarną Rzym nie sprowadził do parteru cywilizacji greckiej?
Mm. To jest jakby, nie wiem, ciekawa, alternatywna rzeczywistość. Myślę, że po prostu, że e, tak w drugim, pierwszym wieku e, przed naszą erą po prostu ten wpływ kultury greckiej był tak wielki e, na Rzym i na łacinę, że jakby, nie wiem, nie udało się tego jakby, nie wiem, zniweczyć. Um, Zresztą też to już podczas Cesarstwa Rzymskiego, mniej więcej tak w drugim wieku naszej ery, powstał taki ruch, nie tylko w samej Grecji, ale wśród ludzi mówiących po grecku, um, takie coś w stylu odrodzenia, żeby jakby, nie wiem, powrót do źródeł i oni starali się właśnie pisać i tworzyć w taki sposób, który prawie że ignoruje um, i Rzym i łacinę.
Rozumiem. Mhm. Rozumiem. Czyli to były ruchy oddolne samych Greków, można powiedzieć takie quasi-patriotyczne.
Tak, chociaż na przykład to też trudno powiedzieć, kto jest Grekiem, na przykład bardzo ważną postacią jest Lukian z Samosaty, który chyba z urodzenia jest nawet Syryjczykiem, ale wykształcony po grecku.
Mhm. Rozumiem. A jaki wpływ miały na siebie te cywilizacje, poza tym, że kultura grecka miała taki przeogromny wpływ na tą rzymską? Czy rzymska jednak, y, ten rzymski porządek, ten rzymski, y, rzymska sztuka militarna, czy ona też przeniknęła do Grecji?
Um, Trochę tak. Um, oczywiście na przykład historycy piszący po grecku nie byli w stanie zignorować Rzymu kompletnie.
Mhm.
Um, I są, i są całe historie opis właśnie poświęcone Rzymowi. Na przykład Polibiusz pisze o tym, jak to się stało, że, że Rzym tak szybko urósł do takiej potęgi. Um, można też powiedzieć o tym, jak zmieniła się sama Grecja, na przykład miasta greckie. Hmm. W Atenach na przykład za Hadriana został postawiony tak zwany łuk Hadriana, na którym jest inskrypcja z dwóch stron.
Mhm.
Z jednej strony pisze: oto są Ateny, i potem zależy od tłumaczenia, albo niegdyś miasto Tezeusza, albo stare miasto Tezeusza.
Mhm.
A po drugiej stronie to jest miasto Hadriana, nie Tezeusza. Czyli w pewnym sensie oni jakby, nie wiem, no Rzym pozostawia jakieś piętno właśnie na, na samej Grecji, na miastach greckich.
Okej. Rozumiem. To skoro już troszkę narysowaliśmy sobie e, te cywilizacje, te, e, ten ich rozwój, ten ich sposób funkcjonowania, to może zapytamy się, w jaki sposób e, możemy w dzisiejszych czasach obserwować ten wpływ tej, cy- tych cywilizacji? Jakie e, elementy kultury starożytnej przetrwały do dziś?
Bardzo wiele. E, tak może wymienię parę. Chociażby jeśli chodzi o architekturę, wystarczy przejść się po, <coughs> przepraszam, każdym mieście polskim, chociażby po Warszawie, i policzyć, ile jest kolumn w stylu greckim.
Mhm.
Szczególnie w centrum. To, to, to jest element, który spotyka się wszędzie. Mm, chociażby jeśli popatrzeć na kościół, na przykład katolicki, to ta liturgia w bardzo dużej części pochodzi już ze starożytności.
Mhm.
Zresztą tak samo jest z kościołem prawosławnym.
Mhm.
Em, Czasem się też zdarza, że ciągle jeszcze na przykład msza częściowo odbywa się po łacinie, czy niektóre są elementy jeszcze starogreckie, na przykład y, zamiast Panie zmiłuj się nad nami, czasem bywa, że mówi się Kyrie eleison.
Mhm. No. Mhm.
Takie rzeczy. Hmm. Jeśli chodzi o same języki, to oczywiście mało kto dzisiaj mówi po łacinie czy po starogrecku, ale pewne elementy tego języka przetrwały i wywarły wpływ. Em, I używamy tych słów codziennie, chociażby, że polska medycyna to jest z łacińskiego medicina, to oznacza dokładnie to samo.
Mhm.
E, Niektórzy ludzie utrzym, e, utrzymują ordery virtuti militari, czyli to za męstwo, nie wiem, na wojnie.
Mhm.
E, Słowa takie jak my mamy prezydenta, czyli praesidens, to, to po łacinie jest dokładnie to samo. E, bym powiedziała, że ciągle jeszcze znamy mity greckie i czas, niektórzy bardzo je sobie cenią. E, wspominałam na przykład o Parandowskim, którego się chyba ciągle jeszcze czyta, ale są też jakby nowsze wersje tego. Mm, Na przykład jest bardzo popularna seria dla, nie wiem, starszych dzieci, młodszych dorosłych, nazywa się Percy Jackson, e, którego główny bohater to jest też właśnie taki heros grecki, tylko że urodzony w dzisiejszych czasach.
Mhm. Mhm.
E, Ciągle jeszcze czytamy dzieła literatury, na przykład Iliadę, Odyseję Homera, czy, czy czytamy Wergiliusza. Mm. W niektórych krajach szczególnie system polityczny jest wzorowany przynajmniej w części na, na systemach politycznych Grecji i Rzymu. Na przykład założyciele Stanów Zjednoczonych bardzo dokładnie studiowali właśnie Republikę Rzymską i niektóre elementy, które im się podobały, przejęli. Albo nawet w Polsce my mamy Senat, który w starożytnym Rzymie też był Senat.
Rozumiem.
Oczywiście trochę inny, ale, ale pomysł jest ten sam.
Mhm. Czyli jest tego trochę.
E, Mogłabym wymieniać chyba jeszcze przez godzinę, ale może lepiej tego nie robić.
<laughs> To już dużo. A jakie źródła nam przekazują wiedzę na temat tamtych czasów?
Mm, Tego też jest wiele. Oczywiście są historie pisa- pisane w czasach, przepraszam, w czasach starożytnych, zaczynając od Herodota. I one są bardzo wartościowe oczywiście. Mm, Chociaż trzeba z nimi trochę uważać, bo historia pisana teraz bardzo się różni. E, Na przykład his historycy starożytni nie musieli podawać swoich źródeł, jak my to musimy robić.
Mhm.
E, Można czerpać wiedzę o, o czasach starożytnych z innych gatunków literackich niż historia. E, na przykład z poezji chociażby, jeśli chcemy się dowiedzieć o tym, jak ludzie żyli na co dzień. E, na przykład poeta Owidiusz opowiada o swoich randkach ze swoją dziewczyną. E, jak kogoś to interesuje.
<laughs>
Oczywiście mamy też inskrypcje, em, zwykle krótsze i czasem w nie najlepszym stanie. Em, Mamy papirusy, które się zachowały, zwykle właśnie tylko w Egipcie niestety, bo tam jest klimat, żeby takie coś się zachowało.
Mhm.
Mm, Jeśli chodzi o takie trochę dziwniejsze źródła, na przykład mamy tabliczki z klątwami, tak zwane defixiones, to często em, Są napisy na tabliczkach z ołowiu, które zawierają klątwy. Um, nie wiemy dokładnie, jak to było robione, ale jak na przykład, nie wiem, miało się rywala biznesowego, to można było na niego rzucić klątwę, napisać to, gdzieś tam zakopać i, i mieć nadzieję, że, że to podziała.
<laughs> Rozumiem.
No i oczywiście trzeba też wspomnieć o, o źródłach archeologicznych. Um, Można, możemy wykopywać nie tylko, że tak powiem, ruiny starożytnych budynków, ale możemy się też dużo dowiedzieć, na przykład jak ludzie mieszkali, co jedli i tak dalej.
Bardzo ciekawe. Już trochę o tej starożytności sobie powiedzieliśmy, ale jeżeli ktoś by chciał bardziej jeszcze zgłębić tą wiedzę na te tematy, historię przestudiować, to e, jakie lektury możemy zaproponować takiej osobie?
Um, może tak parę, parę lektur wymienię. Ukazała się niedawno książka profesora Marka Węcowskiego, zresztą też z U W, um, o nazwie Tu jest Grecja i to jest zbiór esejów o antyku oczywiście, ale nie tylko o antyku i to jest książka o tym, czy more, możemy porównywać antyk do, do czasów współczesnych, czy, czy też nie możemy.
Mhm.
Jak ktoś lubi sobie posłuchać podcastu, to profesor Węcowski też opowiada o tym w podcaście Polityka o historii, um, jak ktoś woli.
Jasne.
E, na przykład to jest, e, to nie jest do końca literatura faktu, ale Robert Harris napisał trylogię o Cyceronie, czyli słynnym oratorze rzymskim. E, I to jest naprawdę bardzo dobrze zrobione. Autor musiał spędzić naprawdę dużo czasu na, na jakby przestudiowaniu faktów najpierw. I to jest nie tylko ciekawe, ale też naprawdę, naprawdę dobrze zrobione.
Mhm.
Albo na przykład jak kogoś interesują kobiety na przykład, to wiele książek wydała profesor Mary Beard niegdyś w Cambridge. Um, ona pisze o różnych aspektach um, starożytności. Nie tylko, że tak powiem, o państwie, ale też o, o życiu kobiet, e, o kobiet na przykład. E, no i oczywiście polecam e, czytanie samej literatury starożytnej. Ja na przykład bardzo lubię Iliadę Homera.
Jak pierwszy raz czytałam, to, to nawet się rozpłakałam pod koniec, jak jeden z bohaterów umiera. Jak ktoś woli coś bardziej lżejszego, na przykład, nie wiem, usiąść na plaży i sobie coś fajnego poczytać, to, to bym poleciła Odyseję Homera, która jest bardziej takim opowiadaniem, nie wiem, taką przygodą w pewnym sensie.
Niesamowite w tych dziełach jest to, że już w tamtych czasach, siedem osiem wieków przed naszą erą, pisali je heksametrem i jeszcze wierszem. Także rzeczywiście warto chyba przestudiować te dzieła. Pani doktor, bardzo serdecznie dziękuję za nasze spotkanie, za taką konkretną i rzeczową rozmowę. Bardzo było nam miło Panią gościć na naszym kanale, który a propos tego, co było wcześniej spotkane, po-, powiedziane, nosi nazwę Ad Vocem, czyli też można powiedzieć o nawiązaniu do, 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 do łaciny. Bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz za rozmowę i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.